Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest LJay.
Ej, cześć!
Jest Minecraft Party, bo jest piątek, jest weekend wreszcie, nie ma szkoły, oh yeah, to jest to, co wszyscy lubimy, dlatego trzeba to uczcić.
No jeszcze jest szkoła, tylko że jest już weekend praktycznie, no.
Nieważne. Ej, czemu ja wybuchłem?
Nie
Ej, what the fuck, coś mnie wysadziło tak nagle. To za zła gra.
No, prawdopodobnie mina.
To nieważne, bo jest weekend. <laughs> Tak, lecimy z party z kolei.
<laughs> Piątek, piąteczek, piątunio!
Tak, lecimy z kolejnym party, przed chwilą właśnie do LJ, odcinek też wleciał z party, zupełnie inny, także tutaj jeśli nie oglądaliście, to po odcinku jak najbardziej zapraszam. O, ja mam TNT, o nie! Och, bliet!
Holy shit!
Nie zdążę!
Oj, super.
O, uciekam!
A, dałem mu w ostatnim momencie! Jest!
A, <laughs> tylko my zostaliśmy! YouTube power, YouTube power, YouTube power.
Nie wiem, ile mam czekać.
To nieważne. Wiedz, że masz...
Nie zdążę, wiem, że nie zdążę. A wiedziałem! Choćbym nie wiem, jak długo czekał, zawsze jest ten moment, że jeszcze zdążysz mi dać to TNT. To jest bez sensu.
Tak? <laughs>
Nie wiem, jak to jest dopracowane. Jest bez sensu.
To ma swoje logiki i swoje dwa bziki.
Ale już długo czekałem, już dłużej nie mogę czekać. Bo wiedziałem, że zaraz wybuchnę po prostu, jak będę dłużej czekał.
No. Tak już jest. Dzikie, dzikie bony, bonbony.
Halo, gdzie są jakieś lepsze owce? Tam.
Gdy chcesz puścić bona, wita cię krzywa stodoła. Uhu! Woleleju.
Ja la la la, srichu, zdzichu.
Zdzichu? Jaka dziś pogoda?
Zdzichu? Zbyszek? Zbychu!
<laughs> Bychu trąbka, pierdzi mąka.
No.
Oje, oje. Co ty ćposz?
Wybaczcie za nasze dziwne komentarze tutaj, ale w końcu jest piątek, piąteczek, piątunio!
Piątek!
I nam troszeczkę po prostu odpierdziela, nieważne.
Trzeba odwalać! Nie wolno być poważnym. Smutni ludzie są poważni.
Jak mnie wyprzedził w ostatnim momencie, luj!
A no tak bywa.
To nie mogę, no nie mogę, no ja tu się tak staram, no spina poślady i nie wychodzi.
<laughs> No może ci na Januszu pójdzie.
Tak, spadłem. Naprawdę spadłem.
Co by nie było, i tak je zostałeś właśnie Januszem. <laughs>
What the fuck? Ja nie wiedziałem, że to można spaść w ogóle, tak sobie biegnę, <laughs> biegnę.
Kurde.
O nie!
Jak to się stało? <laughs>
Stary, nie ma to jak odpaść w ogóle przed rozpoczęciem gry w ogóle. <laughs> Nie!
No nie, już mnie chcecie zmęczyć tak na początku?
Nie, nie, nie.
W sumie to na koniec weekendu, ale chcą mnie zmęczyć!
Nie słuchacie LJ'a, bo ja sobie tu fapię. Fa, fa, fa. No nie, znowu mi się menu otworzyło! Nienawidzę cię, klawiaturo.
Mam szansę!
Nienawidzę cię.
Mam szansę!
Zmienię cię na nowszy, lepszy model.
To jest nieprawdopodobne, że mam szansę! Jeszcze mnie zaraz przegoni, to się załamie chyba. Spierdzielaj!
To jest niemożliwe. Już raz próbowałem kogoś wyprzedzić po tym, jak mi się menu otworzyło. Ale to było niemożliwe.
Ale nie jesteś jak... No stop! A, wypierdzielaj! Wypierdzielaj! Nie ma opcji! Stary, prawie żeś mnie wyprzedził, to jest chore!
No widziałem, ale jeszcze się tak patrzę, co ja cię doganiam?
Jezus Maria!
Ale mówię, najgorzej, nie? Próbuję, u mnie, próbujesz biec, a tu ci się otwiera menu, no nie? I o nie, najgorzej właśnie się zatrzymałeś.
Jakby mi się otworzyło menu, to nawet kuźwa drugi chyba nie był, nie?
I płać sobie w kącie. No jestem obok ciebie jakby coś.
A, okej. Już miałem strzelać, patrzę, że to...
No tutaj. No, a to jest najgorzej.
<laughs> Czekaj, tam biega jeden.
Bo zawsze mnie ktoś wyprzedzi. To dwie osoby mnie wyprzedziły, ale na szczęście... Zdążyłem! O nie! Uff. Czekaj, czekaj.
Gdzie on jest? Tu jest!
Czekaj.
A, kurde, myślałem, że go ze skoku wezmę.
A co, on cię zdjął?
Nie, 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 na górze jest.
No nie gadaj, może go tak zdejmę jak u ciebie na odcinku.
O!
Coco Jumbo i panie w lewo, pierdnieś sobie, capoeiro.
No chodź, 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 chodź.
Kurde, nagle telepawy myszki dostałem. Kto widział, ten wie. Kto nie widział, ten sorry.
Czekaj, bo on jest na górze, na górze, na górze, jest gościu na górze.
Mhm.
A jeszcze jeden gdzieś się czai.
Mam jedną strzałeczkę, która mi została.
Ja mam trzy, ale...
A nie, czekaj, on jest nade mną. Czekaj, sprowokuję go. Kurde, nie trafiłem, ale mam jego strzałę. Nawet drugą strzałę, okej. On leci dołem, leci dołem, leci dołem.
Noż, kurde.
Ustawka. Czekaj, trzymaj go na dole, ja tu schodzę i go zdejmuję.
Noż, kurde, nie mogę go trafić. Trzy strzały do niego zużyłem.
No też ja go nie mogę trafić, co za z niego mroczny rycerz. Nie no, żartuję. Nie nazywajmy go tak, nie zasługuje. <laughs> On jest po prostu panem szczęściarzem.
No co za luj? Ale on tchórzy, on nawet nie strzelał, no tylko ucieka.
No on jest tchórzem, takim strasznym tchórzem. On tutaj strzela w momencie, kiedy, wiesz, kiedy nie wolno.
Ja pierdzielę. No jeszcze jakbyś mnie zdjął, to bym się kuźwa zdenerwował, nie? Luju. Chowasz się kuźwa, zamiast stanąć do walki, piczo mała.
Kurde, strzałę straciłem. No kurde, co za Janusz, weź się bij!
Jest!
Dobrze, dobrze. Jeszcze jedna osoba gdzieś jest.
Nie ma takiego.
Jeszcze jest Hannes. XX Trąb.
Gdzieś kurde chowa.
Trąbka. <laughs>
Gdzie on się chowa?
Nie wiem, próbuję go na radarze jakoś ogarnąć. Jest, jest, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Celuję w ciebie, uważaj. Spróbuj go prowokować, ja go... Nie, to on we mnie celuje. Od tyłu go bierz, bierz go od tyłu, bierz go od tyłu, bierz go od tyłu.
Chyba nie wiem, gdzie on jest.
Radar, radar ci pokazuje drogę.
Patrzam, patrzam, ale...
A dobra, tu jest, dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
O nie.
Może go z tyłu wezmę?
Mhm.
Pu!
Zdjąłeś?
No ze skoku, stary!
To tak jak ja w tym twoim odcinku, nie?
W podskoku! Ale to była dobra akcja, gościu tak już do mnie celował, ja go tak zdjąłem ładnie w powietrzu.
No.
To było so fucking beautiful. Dobra, co, gotowy?
Beautiful?
Gotowy?
Tak.
Dobra, to let's go. Gdzie ty jesteś? Bo ja cię nawet nie widzę w ogóle. A tam jesteś. Się skitrał. No, no znowu wystrzeliłem pierwszy, no co za gunwo!
<laughs>
Ja biegam, ten już czeka ze strzałą napiętą.
Pre-fire! Nie no, już cię widziałem.
Jeżeli strzelił, że ja zanim ja...
Może to ten monitor. Może to i...
Nie, że strzelił zanim wyszedłem.
<laughs> Ej, przeróbka reklamy. Może to i urok, może to Photoshop. <laughs> Tutaj może to był skill, nie, to monitor.
No, żeby monitor dawał tyle skilla, no, no.
<laughs> Ty jesteś nade mną, to tak nie szalejmy. Idę szukać tamtego typa, dobra.
No ja skaczę kuźwa po lodzie.
To tamten znowu! Camper, deep camper! Jest! Zdjęty! Uhuhu. Total salami zdjęty! <laughs> Ej, tak samo jak u ciebie, nie? W tym One in the Chamber ja wygrałem, a ty w tym wygrałeś, nie? <laughs>
Nie ma! <laughs> Dobra, czekaj, parkour. Idę na parkura, chyba że zostanę zombie, bo to też jest taka możliwość.
Tak. Nie wiem.
Nie, nie zostałem zombie.
Hannes został. O!
Pode mną jest... A! Ui! Ui!
Na których jesteś polach?
Na niebieskich. I on tu biegnie.
Czyli tam gdzieś jesteście, okej. To ja sobie tu postoję. Poczekam! Może z dołu poobserwuję akcję.
<laughs> Ma takiego jumpa i nie może takiego prostego parkura przejść, naprawdę.
Co ty gadasz?
W tym momencie czuję się lepszy.
Okej. Ja sobie też zrobiłem parkiera. Parkiera, parkiera i czekam.
Ty, on chyba nie ogarnia, może, że jest zombie? Nie wiem, ale w ogóle patrzył...
Też jesteś tam na górze? Nie zszedłeś?
No nie. Patrzył na mnie i nagle poszedł w ogóle gdzieś w inną stronę, nie?
O, widzę, widzę, widzę. Biegnie tutaj, biegnie tutaj, biegnie tutaj do mnie.
Zrezygnował stary, ale to jest naprawdę łatwy parkour.
No zrezygnował. Próbują teraz do mnie wskoczyć, nie? <laughs>
To jak ja daję radę sobie z takim parkurem, no to każdy powinien dać radę.
Też próbuje do mnie wskoczyć, ale mu nie wychodzi, nie? <laughs>
Stary, ja jestem teraz tu, jak on z tamtym se nie dał rady, to on tutaj w życiu nie dotrze. Ja jestem bezpieczny. Ja jestem safe, ja jestem na tym najwyższym punkciku, nie?
You are in safe area?
Ja jestem na tym... Co?
<laughs> Bo do mnie też próbował wskoczyć i nie doskoczył.
No mówię, on ma jakiś...
Zrezygnował, wraca do ciebie, wraca do ciebie, nie? <laughs>
No ja jestem jeszcze wyżej, on nie da rady tutaj wskoczyć.
No.
Oj, biedny, biedny.
<laughs>
Cześć, ten leci już, będzie go tłukł chyba. Będziesz go tłukł?
Niech tego tote salami biegnie.
Nie, ten sobie biega, dobra. Gdzie on jest? Nie widzę go. I don't see him!
<laughs>
I don't see him! A nie, tu jest. Cześć, zobaczymy, czy będzie próbował skoczyć. Uwaga. Podejście drugie, uwaga.
Chętnie bym zaobserwował, ale mam fajną miejscówę.
Na pierwszym bloczku spadł, nie. Dobra, podejście numer... Nawet nie doskoczył. Podejście numer 5. O, przeskoczył jeden bloczek, dobra.
Zaraz mu się czas skończy, nie?
O, drugi, super. Trzeci, bardzo dobrze. Czwarty, o kurde.
Poczekaj, widzę go, widzę go, widzę go.
Ty patrz, przeskoczył wszystko, niemożliwością to jest.
Co ty gadasz?
Dobra, spierdzielam!
O kurde, aż tak mówisz?
I chyba mnie dogoni, coś tak czuję.
Dobra. Wykorzystam sytuację, że to on cię goni i wykorzystam tego parkura. Jakby coś, to ja jestem na żółtych, zapraszam.
Chyba się idę. O, o, o! No nie!
Okej.
No taki nieogar mnie wziął, no to po prostu to jest jakaś patologia.
O! Jaki się uwziął.
Gdzie jest tam ten czerwony kuźwa dziad? Gdzie jest ten czerwony dziad?
Szukaj go właśnie tam, gdzie biegasz.
Hej! Where are you little diet?
<laughs> Little Blood.
Nie widzę go, kurde, nigdzie, nie?
Teraz on się podjarał tym, że mu parkour wyszedł i próbuje, nie?
No właśnie widzę, ale kurde, ty byś musiał widzieć, jak on się tu biedny starał, nie?
No.
Normalnie mówię, gdzie jest ten czerwony luj? Ja go nie widzę. Czekaj.
Pozdro, poćwicz.
Kurde, za mało, za mało, za mało sekund, nie zdążę.
Ło. Poćwiczył.
A ty jesteś tu na górze, no i dupa, dobra, nie udało się.
Tu, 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 tu.
To trochę jestem zły, że nie przetrwałem, że taki nieogar mnie zabił, bo naprawdę.
Trudno. No. Ale z nim fajne wyścigi można było robić. <laughs>
No wyścigi już bym nie powiedział, bo <clears throat> biegają jednak szybciej trochę, ale no.
No, ale z nim się dało pobawić.
Gdyby nie to, że schodki, nie, gdyby nie to, że schodki tam musiałem na ten żółty ten, to pewnie by mi się udało uciec, bo ja widziałem, że on nie ogarniał, naprawdę.
No. <laughs> Aleś ty mistrzu przebiegł po ekranie.
Wow,
A, no panie, widzę. <laughs> Co za ty? <laughs> Tak kogoś wkurzać, nie? <laughs> Zaraz się władujesz w dziurę i będzie.
Ło, blisko było.
<laughs>
Siema.
A, nie widzę.
Żebyś nie stał w miejscu, chcę cię sprowokować.
Hey, why you do that, ziom?
A nie, spadłem, dobra.
Aha, aha.
Skończyło się rumakowanie.
Koniec zabawy.
Nie, za mało pola było.
Heheszkowanie z over. O kurde, tu. Ło. <laughs> Zapomniałem shifta puścić, nie?
A miałeś tyle terenu ładnie. Na spokojnie byś to wygrał.
To nieważne. Zmieniłem po prostu gierkę taką. Ej, faktycznie przychodzę przez to, jak nagrywam odcinek. O kurde. To jakieś haksy. Haksy.
Haks F9?
YouTuberzy mają haksy tak naprawdę. Drama.
A, dlatego wygrywamy, tak? No, no.
O ty w Janusza.
Takie haksy. Jeszcze nie zaczynają grać, a już biegną, nie? Uhu.
Co jest?
Widzisz? I widzisz?
Kiedy ty żeś... Co?
Co?
Przecież ty nawet... Ja cię nie widziałem przede mną. Kiedy ty żeś... Co?
A bo ja widziałem, że ty chyba przegrałeś, co nie?
No nie, nawet mnie nie cofnęło ani razu.
Tak? To nie wiem. No haksy miałem, nie widziałeś?
Lol.
Przecież mówiłem, że mam haks.
Jestem w szoku. Dobra, Hannes, gdzie jest?
Your target LJPL. Fuck, fuck.
Cicho, gdzie jest ten Hannes? Ja go tam widzę. Cześć, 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 cześć.
What the fuck is going on? What the fuck is going on? Okej.
Yeah, your target vertez.
Cześć, nie bijmy się. No dobra, bijmy się, okej?
Nie.
Okej, bijemy się. Bijemy się. Chce się bić? <laughs> Myślałem, że to już tak krzyczy, żeby atakować, nie?
Kurde. Nie, bo jak atakuję, to zawsze ginę, no.
<laughs>
Bo to jest ten moment, jak ja uderzam, ktoś tu jakimś cudem ominie i mnie oddaje i dupa, no i nie daje rady.
No, ale... Bo ta minigierka jest taka, że tak działa.
Ale tego Hannesa to biłem ty 3 razy i on nie chciał zginąć w ogóle, to bez sensu trochę. Dobra, kogo by się...
Dobra, czy dalej jest tamten... O, nasz kumpel, kolega, który uciekał, zawsze wyszedł. O nie, ona do mnie strzela! O nie, wredny babsztyl. <laughs> Hashtag Minecraft Party.
A! Zginął.
Ratuj mnie.
Gdzie jesteś? Tu jesteś.
Znaczy niekoniecznie ratuj, ale... Ale sojusz. Sojusz Bazinka. Pa, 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 pa. Prowokuj, żeby cofała.
Jest!
Jest!
Dobrze! O to chodziło!
<laughs> Zupa Romana.
To co, żeby nie było nudno pojedynek?
Na co?
No na śnieżki na przykład, albo na co, nie wiem.
Na śnieżki?
Chodź.
To czekaj, ja tu zrobię linię.
Chodź. Tak? Kółeczko se zrobiłem. Arena.
Kółeczko. To masz przypał. Czy jesteś gotowy?
<laughs> Ja!
O nie!
<laughs> Po krawędzi. No! Wow.
Wyszedł z areny! On wyszedł! Wyszedł!
Wow, wow, ale blisko było. Wow, wow. Kurde! Nie mogę go zniszczyć, no nie mogę.
Jak to się stało? 2 sekundy były do końca.
Invincible!
2 sekundy były do końca. Byśmy mieli remisa. Jakbyś poczekał.
Invincible!
Ty Hannes, ty chyba nie tu patrzysz.
O ile dobrze napisałem w ogóle, nieważne. Nie, to jest czarna, nie. Czarnej nie chcę. Nie lubię czarnych.
Ja lubię czarne owce.
<laughs> Nie lubię czarnych.
O nie!
Ej, LJ, nowe zasady YouTube'a, wytłumacz teraz.
Czarnych owiec nie lubię czarnych.
Właśnie, no.
Proszę mi nie dopisywać, no.
Dziękuję, dziękuję. To teraz mnie nie zbanują filmu, teraz mnie nie zbanują filmu, dziękuję ci za to.
Przepraszam. <laughs>
Jesteś the best, że to powiedziałeś. Ej, no co jest?
Przecież widać, że w owce strzelamy, to tylko ktoś niedorozwinięty chyba by nie ogarnął.
No. Jakby ci wycięli fragment filmu i ci wrzucili LJ obraża rasy ludzkie.
Tak. Strzelam sobie w owce i będę do...
I taki film, czy LJ należy do Ku Klux Klanu? I taki film, nie? Wycinki właśnie z party. Ja nie lubię czarnych. <laughs> I tak dalej.
Nie.
I teraz moje by mogli wyciąć, nie?
Nie. Wiesz, w telewizji różne rzeczy potrafią zrobić, co nie?
<laughs> O, taktyka, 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 robimy taktykę?
Dawaj, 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 czekaj, to ja biorę tą stronę.
Naszą.
Tych żółtych, czerwonych.
Dobra, dobra, Hannes.
Czekaj, o kurde, wypchnij mnie.
Czekaj, Hannes. Oj, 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 Hannes. Czekaj, bo tu niebieski się pruje. Ej, co jest, że wszyscy na jedną stronę atakują? Halo, halo, halo.
O!
Czemu jesteśmy za areną? Nasza taktyka miała działać. Ej.
No właśnie, coś kurde.
O nie, zepchnęli mnie. Ej, no czemu się na mnie fokusujesz, bliecie kotlecie z marginesu?
O! Nie.
Bo jaki typ? <laughs> Wepchnął mnie na arenę.
Kenshiro fight!
Kenshiro. Dobra, spadł.
Kiedyś takie anime było i tak gościu tak napierdziela, jak taki pseudo Bruce Lee, nie?
Uważaj, plecy!
I to on tak jak atakował takie.
No kurde.
Miał super szybkie ataki. No babo!
No co jest? Biję babkę, a ty odlatujesz.
Uciekaj!
Co to ma być?
Uciekaj stąd! Uciekaj stąd! Uciekaj stąd!
Won!
Nasze pole!
No nie, znowu! Aaaa! Damn it!
Nasze pole! Kurde, zablokowało mnie. Halo! Na 4 poziomy!
Za dużo osób w jednym miejscu i nie wiadomo, kogo się bije, wiesz?
Ale i tak raczej wygrasz.
O! Ale ktoś mi wypindrył.
Co jest? Halo!
Pewnie Elliot.pl.
Nie! Ja ci nie biłem nawet, stary.
O nie.
Nie, ja ci nie uderzyłem nawet ani razu, stary.
To nieważne. Gdzie ty mogileto? Ale mamy topę, to się liczy.
No.
<laughs> Yeah!
Je.
<laughs> Nasza taktyka to L-Tactics.
<laughs> Dobra, ja idę gdzieś tam. Nie no, ostatnio było łatwiej, bo było troszeczkę mniej osób, nie? Bo jak tak z każdej strony ci atakują, to jest trochę ciężko, nie?
Tak, tak. Ale i tak mamy topę.
Du.
Choćbyś liczył na kalkulatorze, topka jest, no nie? W blietatorze.
Tak, dokładnie. Nawet bez kalkulatora też wyjdzie.
Ej, halo, łopata, co ty ćwiczysz, co ty ćwiczysz?
Łopata, ciapata.
Może wyprawę do Ameryki chcesz, co? Dawaj. Ej, no kurde, nic nie ma. What the hell, what the hell, what the hell.
A ja mam bardzo mało ogólnie, nie? Jestem niezadowolony. Jestem strasznie niezadowolony.
Ja zamykam. A u ciebie wygrałem, nie?
Chciałem złożyć zażalenie. Chciałem złożyć zażalenie do tej gry, bo jest bardzo mało diamentów i to mi się nie podoba.
No, teraz mi się coś trafiło, chociaż.
No nic nie ma, co jest? No Hannes wygrywa, no ten nieogar wygrywa, no proszę cię.
I tak jesteś wyżej ode mnie. Jak on może?
No przecież on nie mógł nawet przeskoczyć.
Może go z survivalu zabrali, wiesz? I on dlatego sobie tak radzi.
Może. Ja pierdziu, no
No palic! Nic!
co za...
No i po czasie dopiero coś złapałem, nie?
Czwarte miejsce.
Tak być nie może. <laughs> Chicken Ricken Chicken Game.
Już dawno nie miałem tutaj takiego słabego miejsca, nie? Ty, a może Hanys to tak naprawdę jest mistrz tej gry, tylko on tak udaje, że on tak nie umie.
Możliwe. Tak.
A teraz, wiesz, się przebudził i nagle o!
Przebudzenie mocy.
Przebudzenie moczu, jak tak w nocy wstajesz i ci się sikać chce.
<laughs> To właśnie dobrze to nazwałeś.
No to
Lepiej tego nazwać nie mogłeś.
jest przebudzenie moczu. Ja niestety mam bardzo często tak, bo ja piję dużo przed snem wody.
Zgadnij, co robi Hanys. Wymiata!
Właśnie patrzę, kurde, rąbaniec, ty. Oddawaj mi moje kurczaki!
Moje kurczaki należą do mnie, jak ci się nie podoba, to przebudź mocz.
Ja je kupiłem! Ja je kupiłem!
O, minus 50 zabiłem razem z krową.
To moje!
Bardzo ładny wynik, Vertez. To jest to, co powinieneś zrobić.
Czemu te krowy czasami tak uciekają, a czemu czasami stoją? To jest bez sensu. To jest niemożliwością, co one czasami robią, nie?
Nie wiem, ale ja minus 50% zabiłem, nie jestem nieszczęśliwym człowiekiem, który wygrał z minus 50%! O nie!
No w ostatnim momencie żeś punkta jeszcze zarobił.
No, ale masakra, ale fajnie.
A ja już, wiesz, ja już nie biję, dobra, jestem pierwszy, nie chce mi się grać, a tu... Nie, nie bawię się.
O nie, to mnie zdziwiło. Co to jest? Purple. Dobra.
Nie bawię się w to.
O nie, nie wiedziałem, co bije.
Nie, zły kolor?
Ej, lol, ej, czekaj, bo mam zaćmę mózgu jakąś, czekaj.
Serio zły kolor? <laughs> Ale że ja zły kolor?
O nie, znowu zaćma mózgu. Co? Halo, ej, a tak dobrze mi szło dzisiaj już.
No nie, nie zmieniać proszę mi teraz, jak ja klikam, no. To jest chamstwo.
Magenta. To jest magenta, dobra, już kojarzę kolory, już kojarzę. Gdzie ten kolor?
Zabrali mi niebieski.
Cyjanowy był tam. Gdzie był cyjanowy? Tutaj. Czemu tak daleko były cyjanowe?
Nie ma niebieskiego.
Ej, gdzie jest niebieski? Zabrali mi niebieski.
Kurde, no serio, zły kolor kliknąłem, bo mi się myszka omskła.
Oj, kliknąłem zły kolor. Serio, weź. Ej, kopiuję od ciebie, co mówisz.
Lagi so, lagi so.
Kopiuję od ciebie, co mówisz, bo cały czas mam tę samą sytuację, co ty, wiesz?
Lagi so. To lagi. Nie podobają mi się lagi. O.
No spoko. A, drugie miejsce jest git, a tu masz pierwsze. No i super.
Ale lagi miałem, bo musiałem 3 razy kliknąć w jeden kolor, nie?
Tak?
No.
A to blety.
No.
Dobra, zobaczymy.
Dobra, ja się na Hanysa fokusuję, ja mu muszę zaciąć drogę. Nie możesz wygrać wszystkiego, stary.
Okej.
Nie ma opcji takiej.
Sobie muszę trochę terenu tutaj objąć moją charakterystyką mocy. O fuck, ale żeśmy się zacięli tutaj. Odbijaj, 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 odbijaj w prawo. Nie, nie, zrób mi... A, już nie, dobra.
Co? Aha, czekaj.
Okej. Nie, dobra, już jestem zamknięty.
Bo ja w drugą stronę chciałem.
To leć, masz tam dużo terenu, wiesz?
No nie wiem, czy ktoś z drugiej strony nie będzie.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Minutę wytrzymamy tutaj i to wygramy. Mówię ci, ostatnia gierka, musimy dać radę. Ja ci mówię.
O, tu jest Hanys! Hanys!
Dawaj, Hanysa!
Odetnę cię, Hanys.
Hanysa!
Odetnę cię. Nie ma opcji. Dobra, jest, odciąłem się.
Co pod nogi sika, hehe.
Odciąłem się od Hanysa. I teraz...
Tylko Hanys ma bardzo dużo pola, widzę, wiesz?
Ale mamy tylko 45 sekund przetrwać, to easy.
To...
Jak serwer nie odwali nam maniany i nas, nie wiem, nie cofnie czy coś, to easy, nie?
Mhm. Cześć, jestem obok. <laughs> Wow. <laughs> Prawie spadłem.
Tu, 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 tu. Lecimy z koksem. Hanys, spadaj tam. Nie może być takiej topki.
No nie, no Hanys, Hanys!
Panie Hanys, co ty tam robisz?
Hanys, hopie, co ty odwalasz?
Ale ma, kurde, on ma najwięcej pola, wiesz, od nas. Jakby to było bez limitu czasowego.
Hanys, bierz ciupagę i w góry, Hanys, hopie, idź tam masło ubijaj, kurde, łokciem, co ty robisz?
Idę środkiem. La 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 la.
Masło łokciem ubijaj, oj, dobra, no, nie widać w ogóle nas. Znaczy mnie widać tylko.
Nie, a ja widziałem wszystkich.
Bo Hanys ma za długi nick, no.
Ja widziałem wszystkich.
A bo ja mam inny ten, inny gój mam.
Kończymy.
To dobrze, że kończymy, bo ja bym się już tutaj zdenerwował.
Quit. No.
<coughs> Coś tak czuję.
<laughs> Opa, jesteśmy na jednym lobby. Oh yeah.
Tak? Aha, no w sumie tak.
No.
Nie zauważyłem.
Tak. <laughs> Tak, także była energia. Ja mówiłem, że będzie energia, jak LJ nagrywał, że nie będzie spokojnie, nie było spokojnie, były całkiem fajne emocje, było zarąbiście, tak.
A! Tam jeszcze. A! Co za ludź.
No, napiszcie w komentarzu, że wczorajsza kaczuszka już się niestety dzisiaj nie pokazała, ale były fajne emocje, bardzo odcinek nam się ten z party podobał.
Było tyle niespodziewanych wygranych, że jestem w szoku po prostu.
Dalej to piszcie, co LJ właśnie powiedział. Jeszcze do tego dopiszcie, że za tydzień też chcemy Minecraft Party, bo bardzo lubimy tą serię oglądać. I jako że ją lubimy, to zostawiliśmy łapeczkę w górę. I po kropce dodajcie, ja też zostawiłem łapkę w górę. Tak, o.
Tak, możecie całe wypracowanie ogólnie napisać, nie?
Tak.
Jak będzie pani od polskiego chciała, to możecie, jak będzie temat, co najbardziej lubicie, to lubimy oglądać Minecraft Party.
Tak, najbardziej lubimy oglądać Minecraft Party u LJ i u Verteza. O.
No. I wtedy dostaniecie piątkę.
To jest najlepiej.
Jak nie dostaniecie piątki, to rekomendacje napiszemy i będzie piątka, zobaczycie.
No i kurde, i od razu będą wam szóstki wstawiali, nie? I jak będą pytali o waszą ulubioną telewizję, to wtedy mówicie Minecraft Vertez i Minecraft LJ.
No.
No.
Tak, dokładnie. Ulubiony kanał.
Tak.
Co prawda typowo jeszcze nie mamy swojego kanału no, tak w telewizji, ale to wiecie, kwestia czasu, niedługo się będziecie tam przełączać i będzie.
<laughs> Widzicie. Ale to nieważne, słuchajcie, mamy tutaj tyle filmów, kurde, u mnie tam już ponad 300 grubo, nawet jak nie 400, u LJ też jest bardzo dużo filmów, a jeżeli wszystkie obejrzycie, to mamy jeszcze kanały LJ.pl i Vertez, to tam mam, u mnie macie tam 2000 filmów gdzieś tak, do oglądania, także śmiało to można nazwać normalnie jako wszystko.
Pierce Price Pet. No u mnie też ponad 300 grubo. Także no...
<laughs>
Jeżeli ktoś to wszystko obejrzy, to w tym momencie już nie musi nic innego oglądać.
No.
Bo to mu zajmie tyle czasu, że łocie panie.
Tak.
Jakbyś taki maraton sobie możecie zrobić, nie?
Wtedy jesteście koksami nad koksami.
Tak, to jest taki challenge na następne wakacje, obejrzeć wszystkie filmy po kolei.
Tak, to jakiś rok czasu zleci na oglądaniu, nie?
No, żeby tylko.
<laughs> Bo skoro ja mam kanał tak z 4-5 lat, no nie?
Można by było to łatwo obliczyć. No, można by było obliczyć.
Tak w sumie jeden odcinek dziennie z reguły był, tam były takie okresy, że tam po 5 odcinków dziennie było, ale to były hardkory. To tak jakby tak siedzieć codziennie, to w rok, dwa można wszystko obejrzeć. <laughs> <laughs> Czemu nie?
<laughs>
Czemu nie?
A! Wywaliło mnie do portalu.
Challenge na kolejne wakacje.
Wywaliło mnie do portalu.
Jesteś tutaj.
Gdzie jest? A, tutaj jest. Okej. Bo tam mi podskoczyło do portalu, mnie wywaliło i to nie było fajne w ogóle.
No. <laughs> Dobra, także kończymy.
Patum!
Super piątek, Vertez nawet nauczył się latać z tej okazji.
Patum!
Widzicie, to jest magia, to jest magia. Także dziękuję wam za oglądanie.
Czemu cię trafić nie mogę?
Tak, jeżeli nie oglądaliście odcinka ljay, to tam jest odcineczek zupełnie inny. Zapraszamy, zapraszamy.
Tak, tak, tak.
I co? I co? Dziękuję oczywiście za wszystkie łapeczki w górę, za te komentarze, za udostępnienie filmu na fejsie. Będziemy super wdzięczni, jeżeli ten film wyślecie minimum swoim dwóm kolegom bądź koleżankom, żeby zobaczyli. Będzie fajnie, będzie fajnie, naprawdę.
Tak.
Także dzięki wielkie za to. Kończymy. Na razie i cześć. Żółwiczek. Woo!
Kluski z rosołem.
Tak. <laughs>